I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósta, to jest jeden z ostatnich odcinków w roku dwa tysiące szesnastym. Ostatnie miesiące są naprawdę mega kozackie, kanał rośnie w siłę cały czas, szóstek jest coraz więcej i tworzymy coraz bardziej kozacką grupę, także jest naprawdę mega. Ale o tym wszystkim pojawi się osobny filmik jutro na kanale, także oczekujcie. Teraz wraz z Mietkiem mamy do was prośbę. Jako że jest to jeden z ostatnich materiałów, tak jak powiedziałem, to zniszczmy tutaj system łapkami w górę. Niech każdy z was, ale totalnie naprawdę każdy, z ręką na Mietku, zostawi łapkę w górę, bo sam jestem mega ciekawy, ile łapek jesteśmy w stanie tutaj wbić. Wierzę w was wszystkich, naprawdę niech każdy zostawi łapkę. Pobijmy rekord. Zróbmy sobie tak, pobijmy rekord, dobijmy tutaj dziesięć tysięcy. Czy damy radę dobić dziesięć tysięcy? Jeżeli ty zostawisz lajka, to jestem spokojny o to i wierzę w was naprawdę. Dodatkowo pamiętajcie o zostawieniu suba, bo YouTube ostatnio szwankuje strasznie z tym i ustalmy, że każda osoba, która zostawi lajka, niech napisze w komentarzu, a ja dam jej serduszko. Każdej bez wyjątku, także zostawiacie lajki. Zobaczymy, czy uda nam się przebić barierę dziesięciu tysięcy lajków. Jeżeli tak, to naprawdę nie wiem, chyba normalnie z Mietkiem zapijemy się dzisiaj do... totalnie no. A teraz przejdźmy już do mega ciekawej teorii, którą zauważyłem na grupie szósteczki, a więc jej autorem jest jeden z was. Lecimy. Cała teoria opiera się na nowym ekranie ładowania, który został dodany w godzinach późno wieczornych wczoraj, coś koło godziny dwudziestej pierwszej, tak dokładnie precyzując. Ja wczoraj niestety czasu nie miałem, żeby przyjrzeć się dokładnie nowemu ekranowi, jednak zrobiliście to wy na grupie szóstki szóstego, na którą swoją drogą też serdecznie zapraszam. I cóż, znaleźliście coś, moim zdaniem przynajmniej, naprawdę mega kozackiego, mega interesującego. I jeżeli to wszystko okaże się prawdą, to myślę, że naprawdę każdy gracz Pokémon GO będzie mega zadowolony, ponieważ chodzi o shiny Pokémony oraz, uwaga, legendarne Pokémony. Co? Jak i gdzie? Już wam pokazuję i tłumaczę. Zacznijmy może od shiny Pokémonów, ponieważ jest to sprawa troszeczkę bardziej przyziemna. Jak widzicie, jest ekran ładowania, a w tym momencie spójrzcie na punkt, który wam zaznaczyłem. Niby nic, ale gwiazdki, które oświetlają niebo, są ewidentnie ułożone w jakiś kształt. Jaki? Każda osoba widzi co innego, jednak moim zdaniem może to być jakiś Pokémon. Jaki dokładnie? No to już jest troszeczkę trudniejsze pytanie. Jednak jeżeli jest to Pokémon i jest on przedstawiony w świetlistej formie, to może wskazywać na shiny Pokémony, jednak naprawdę to jest mega teoria, także napiszcie w komentarzu, co wy tam widzicie, bo jest to dosyć ważne, dosyć istotne, więc dajcie znać w komentarzu na sto procent, no bo powiedzmy sobie szczerze, te gwiazdy nie są przypadkowo ułożone w taki sposób, co symbolizują, tylko co dokładnie? Może któryś z was zauważy coś, czego ja nie widzę? Dajcie znać.
I druga, według mnie ta najciekawsza rzecz. Jak widzicie, na obrazku jest dokładnie pięć Pokemonów. Cztery widzimy od razu, między innymi Pichu oraz Togepi, które są tak jakby na pierwszym planie, a jeden z nich, czyli Baby Pokémon Elektrobaza, jest na dalszym planie i stoi obok Poketrenera. I teraz jest pytanie, gdzie znajduje się jeszcze jeden Pokémon? Dodam, że jest on legendarny. Dam wam teraz sześć sekund na odnalezienie go. Kto odnalazł, a kto nic nie zauważył? Hmm? Jak widzicie, i co też jest dosyć ciekawe, jeżeli ktoś oglądał ostatnie odcinki z drużyn Pokémon GO, to może coś mu się rzuciło w oczy. Po pierwsze, zauważcie, jakich kolorów są fajerwerki. Niebieskie, czerwone oraz żółte, czyli trzy kolory, które symbolizują drużyny w Pokémon GO. Niebieskiego koloru jest najwięcej, ponieważ e, najwięcej Pokétrenerów należy właśnie do drużyny Mystic, czyli do, nie, do niebieskiej. Czerwonego też jest całkiem sporo, ponieważ Valor jest drugą drużyną pod względem liczebności. I najmniej jest oczywiście żółtego koloru, ponieważ to właśnie żółta drużyna ma w swoich szeregach najmniej Pokétrenerów jak do tej pory. Jednak dokładniej przyjrzyjcie się właśnie żółtej fajerwerce, dokładnie tutaj. Pamiętacie może, jaki legendarny Pokémon jest pupilem drużyny żółtej? I jak dokładnie wygląda? Jest to jedyny legendarny ptak, którego wygląd jest taki ostry. Chodzi tutaj o jego krawędzie, jest taki jakby, kurczę, złożony dosłownie z, wiecie, z trójkątów, jakkolwiek to nazwać. No i właśnie tutaj zaczyna się druga mega teoria. Czyżby o północy w Sylwestra moglibyśmy złapać Zapka? Brzmi to kosmicznie, ja doskonale o tym wiem, szósteczki. Jednak wiele razy czytałem artykuł, że legendarne Pokémony mają pojawić się do końca roku. A może to właśnie dokładnie w nowy rok dostaniemy te przekozackie e, Pokémony i Niantic w ten sposób będzie chciał nam jakoś wynagrodzić te wszystkie takie faile, które zrobiły i tak dalej. Moim zdaniem jest to prawdopodobne, ponieważ no, e, było naprawdę wiele artykułów, również e, twórcy Niantic wypowiadali się tam w jakiś tam sposób na ten temat, że właśnie legendarne Pokémony oraz niektóre Pokémony z drugiej generacji będą mogły zostać dodane do końca roku. Tak jak wiecie, baby Pokémony są już niby tam parę okazów z drugiej generacji mamy, jednak o legendarnych Pokémonach nadal cisza. I może to właśnie noc sylwestrowa będzie tym momentem, w którym się one ukażą. No byłoby to naprawdę mega zaskoczeniem, ale kurde, no chyba cieszyłby się każdy, co? Mówię wam to już praktycznie od tygodnia, jak nie dwóch. Koniecznie odpalcie Pokémon GO o północy dzisiaj, ponieważ naprawdę może być coś epickiego i lepiej tego nie przegapić, bo na przykład pojawienie się shiny Pokémonów na godzinę, pojawienie się legendarnego Pokémona, cokolwiek może się stać i wydaje mi się, że będzie coś mega fajnego, także dawajcie znać na grupie o północy, czy coś fajnego się pojawiło, czy coś fajnego zauważyliście. Tymczasem sześć i pamiętajcie o łapce w górę, bo dziś rozwalamy system. sześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.